Benedicite. Witam Was po raz kolejny w naszej tynieckiej wieczorynce, w której spotykamy się z ojcami pustyni, pierwszymi mnichami, którzy wyszli na pustynię egipską na przełomie IV i V wieku. Dzisiaj kolejne spotkanie ze świętym Antonim, który powie nam o tym, co prawdziwe i o tym, co fałszywe. Pewnego mnicha bracia chwalili przed abba Antonim, a on, gdy ów mnich go odwiedził, wypróbował go, czy też zniesie obelgę. A widząc, że jej znieść nie umie, tak mu powiedział: Jesteś podobny do wsi, od frontu przyozdobionej, a od tyłu obrabowanej przez rozbójników. W pierwszym czytaniu może nas szokować, że święty Antoni próbuje tego młodego mnicha przez to, że kieruje pod jego adresem obelgę. Coś nas się buntuje, że no nie w taki sposób człowiek cywilizowany powinien zwracać się do drugiego cywilizowanego człowieka. Zanim jednak zajmiemy się samą metodą, popatrzmy, do czego ona prowadzi, jaki jest jej efekt. Święty Antoni pokazuje temu młodemu człowiekowi, że zbudował swój fałszywy wizerunek, który, co gorsza, uwierzył. I myślę, że ta nauka dzisiaj dla nas jest szczególnie aktualna, kiedy staramy się budować nasz dobry wizerunek na różny sposób, ale wizerunek, który nie do końca odpowiada temu, jacy jesteśmy naprawdę. W duchowości ojców bardzo ważne jest właśnie to, żeby żyć naprawdę, żeby być naprawdę tym, kim się jest, żeby nie udawać, żeby nie próbować wyrobić sobie lepszej marki, niż ma się w istocie. Święty Benedykt powiedział w regule, że nie chcieć, aby nas nazywano świętymi, lecz świętym zostać, by nazwa ta odpowiadała prawdzie. Jeśli więc ten apoftegmat do czegoś nas zachęca, to próbuje nas przekonać właśnie do tego. Zastanów się, czy przez przypadek nie próbujesz udawać kogoś innego, kim nie jesteś. Jeśli bowiem w tym kierunku idziesz, niejako twoje ja, twoje ego, twoja tożsamość coraz bardziej zacznie rozjeżdżać się z tym, jaki jesteś naprawdę. I wtedy, kiedy przyjdzie kryzys, kiedy przyjdzie próba, nie poradzisz sobie, rozjedziesz się, ponieważ twoje ja idealne, to kim próbujesz być, kim udajesz, że jesteś, w żaden sposób nie będzie spójne z tym, jaki jesteś naprawdę.
Natomiast ta obelga, od której zaczęliśmy, to taka stara, mnisza metoda, może dzisiaj używana troszkę rzadziej, postawienia człowieka w ekstremalnej sytuacji. My nie kierujmy do bliźniego obelg, raczej zastosujmy ten apoftegmat do samych siebie i zastanówmy się, czy nie udajemy kogoś, kim nie jesteśmy.